dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie dwudziestej drugiej trzynaście Sejm Rzeczypospolitej Polskiej podjął decyzję, przyjął tak zwaną uchwałę medialną Platformy Obywatelskiej, która otworzyła atak na media publiczne ze strony rządu Donalda Tuska. Między godziną dwudziestą drugą trzynaście, a więc po podjęciu uchwały, a godziną dwudziestą trzecią pięćdziesiąt dziewięć musiało się wydarzyć wiele zdarzeń prawnych, które są udokumentowane w aktach notarialnych nadzwyczajnych zgromadzeń akcjonariuszy takich spółek jak Polska Agencja Prasowa, Telewizja Polska czy Polskie Radio oraz posiedzeń rad nadzorczych tych spółek. Innymi słowy, po godzinie dwudziestej drugiej trzynaście, czyli po podjęciu uchwały, pan minister Bartłomiej Sienkiewicz musiał udać się do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego celem zwołania, powiem to na przykładzie razem z posłem Mariuszem Goskiem, na przykładzie spółki Telewizja Polska S A, zwołania nadzwyczajnego walnego zgromadzenia akcjonariuszy. Takie działanie trwa zazwyczaj kilkadziesiąt minut. Po tym walnym zgromadzeniu pani notariusz, która musiała być obecna w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, udała się na ulicę Puławską dwa, co wynika wprost z protokołu, z aktu notarialnego, celem sporządzenia protokołu z tej czynności prawnej. Musiała naszym zdaniem udać się razem z Bartłomiejem Sienkiewiczem, który najpierw musiał złożyć swój podpis, a potem dopiero podpisie pani rejent. Oczywiście można przyjąć wersję mniej korzystną dla Bartłomieja Sienkiewicza, że z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego do swojej kancelarii notarialnej pani rejent pojechała celem sporządzenia protokołu, a potem wróciła do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego po to, żeby w jej obecności Bartłomiej Sienkiewicz złożył podpis, ale przyjęliśmy wersję korzystniejszą dla Bartłomieja Sienkiewicza. I dopiero po tych, po złożeniu tych podpisów ta czynność prawna, te czynności prawne określone w protokole, no, nabierają swojej mocy prawnej, czyli dopiero po tych złożeniu, po tych podpisach możliwe było zwołanie tak zwanej neo Rady Nadzorczej, na przykład Telewizji Polskiej, czy Polskiej Agencji Prasowej, czy Polskiego Radia. No i teraz, szanowni państwo, razem z panem Mariuszem Goskiem zadajemy sobie pytanie, czy wszystkie te działania możliwe, możliwe były do wykonania w ciągu stu siedmiu minut dziewiętnastego grudnia, czyli między dwudziestą drugą trzynaście a godziną dwudziestą trzecią pięćdziesiąt dziewięć, bo tak świadczą o tym treści aktów notarialnych. No wystarczy sobie zmierzyć w jakiejkolwiek mapie internetowej, że mamy czas przejazdu z Sejmu do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego około jedenastu do dwunastu minut.
Jeżeli chodzi o czas przejazdu z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na Puławską dwa, to też jest około piętnastu minut. To dokładnie, szanowni państwo, sprawdzimy. Jeżeli doszło do poświadczenia nieprawdy w aktach notarialnych, mamy do czynienia z gigantyczną aferą i co do minuty rozliczymy wszystko, co działo się dwudziestego, dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo wszystkie te akty notarialne zostały do systemu wprowadzone dopiero dwudziestego grudnia. Pozdrawiamy serdecznie z interwencji poselskiej razem z posłem Mariuszem Goskiem z budynku Telewizji Polskiej przy Placu Powstańców Warszawy w Warszawie.